Zrobiło się u nas chłodno, więc oczyszczam ogród z aksamitki, ponieważ są to kwiaty jednoroczne. Co robimy? Wyciągamy całe te krzaczki z ziemi i te krzaczki już wyrzucamy, oprócz kwiatów. Kwiaty wszystkie sobie obrywamy. Za chwileczkę opowiem Wam, co z tymi kwiatami można sobie zrobić. Jeżeli będziecie mieli takie właśnie zwiędnięte kwiatuszki, to też ich nie wyrzucajcie, bo tu są w środku nasiona. Popatrzcie. Tak to będzie wyglądało. To są nasiona, które przydadzą Wam się w kolejnym sezonie. Dobra, co robimy z tymi kwiatuszkami? Wszystkie te płatki z kwiatów obrywamy i rozkładamy na ręczniku papierowym albo na przykład na talerzu. No i tak pozostawiamy te płatki, żeby się ususzyły, chyba że macie suszarkę, to ususzcie je w suszarce. I to samo robimy z nasionami. Jak widzicie, ususzone nasionka aksamitki mam przełożone do woreczka i w następnym sezonie, jak tylko zacznie robić się ciepło, no to te nasiona wylądują w ziemi w różnych doniczkach i będzie tej aksamitki bardzo, bardzo dużo. Co zrobiłam z resztą tych nasion? A mianowicie wzięłam te nasiona, rozsypałam po posesji, dlatego że aksamitka jest samosiejką i nieważne gdzie ją wysypiecie, to chodzi mi o nasiona, to ona Wam tak czy siak urośnie i to Wam za chwileczkę pokażę. Jeżeli chodzi o suszone kwiatki aksamitki, to co z tym można zrobić? Niewielką ilość takich płatków dajecie do szklanki, zalewacie te płatki wrzątkiem, czekacie dziesięć piętnaście minut i macie przepyszną herbatę. Bardzo wartościową herbatę. Druga sprawa, taką niewielką ilość ususzonych płatków aksamitki możecie zalać olejem, po prostu dajecie sobie te płatki do jakiegoś słoiczka, zalewacie olejem i po dwóch tygodniach macie przepyszny olej, bardzo wartościowy olej z aksamitki, który możecie używać na przykład do jakichś sałatek, albo na przykład możecie użyć sobie taki olej do zmycia makijażu lub do posmarowania twarzy, zamiast używania jakichś tam kremów. Aksamitka na surowo jest jadalna, czyli możecie po prostu pozbierać sobie kwiatuszki i jeszcze nieususzone te płatki z aksamitki możecie dodać na przykład do jakiejś sałatki, albo na przykład możecie ładnie ozdobić talerz i komuś zaimponować daniem, tak? Nie na darmo kucharze używają tego pięknego kwiatu w kuchni, żeby dania wyglądały dużo, dużo ładniej. No i też można, tak jak już powiedziałam, to jeść nawet i na surowo.
Jeszcze jedna sprawa, ja już też kiedyś o tym mówiłam, aksamitka jest kwiatem, który przyciąga bąki, pszczoły, a nawet i biedronki. A jak wiadomo, jak macie biedronki w ogrodzie, to i nie ma tych mszyc, bo biedronki żywią się mszycami. Dlatego ja tak kocham te kwiaty. A teraz chodźcie ze mną, to coś Wam pokażę. Kochani, na polu jest bardzo zimno, ale pokażę Wam. O, proszę bardzo. Tu jest jedna aksamitka, która się sama wysiała. Ona już oczywiście umiera, bo jest naprawdę zimno, ale to jest właśnie dowód, że to są samosiejki. No, a tutaj macie kolejne nasiona, które są porozrzucane. No i po zimie mam nadzieję, że powyrastają nowe kwiaty.